Siemaneczko, ludziska. Czy wam nie pasuje, co? Co, nie pasuje wam, że... O kurde. Dobra. No. Siemaneczko, ludziska. Ja nagrywam pierwszy vlog na tym kanale, ponieważ to jest przecież Kuba VlogGames, nie? No. Ja jestem Kuba Starobrat. Naprawdę. Tak, naprawdę. Mam dla was przyszykowane pytania, ale przed zadawaniem pytań, na tutaj, o, zatem mam zada zadawane pytania na karteczce. Nie wiem, dzieci widzicie. Tak. Y, chciałbym was zaprosić na Hals Challenge. Tak, Hals Challenge, będę musiał to włożyć do buzi, popić tym Sprite'em, a zje i później zjeść kawałek banana. Mam nadzieję, że wam się podoba taki, spodoba taki challenge. Może wam nagram kiedyś. No. I teraz będą wam będą zadawane pytania. Tutaj mam zapisane. No, no yy, bo na Asku ludzie mi mnie pytali. Dobra. Pierwsze pytanie. Co robisz w czasie wolnym? Tak naprawdę to staram do kibla. A najczęściej to mm, ja piszę kartkówki w szkole. A nie, nie jestem kujonem. Dobra, w czasie wolnym lubię pooglądać T V, nagrać coś na YouTube i wyjść na pole, pojeździć na rowerze. Co innego. Dobra. Może, może wam nagram GoPro. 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 No, kurde. Mój język. Dobra, GoPro wam na, mogę nagrać. O ile chcecie GoPro, piszcie GoPro, yy, jeśli chcecie. GoPro, GoPro, GoPro. Kurwa, co my mamy z tym GoPro? No, dobra. Yy, I chciałbym wam powiedzieć, że za niedługo będą zadawane fanarty. O, gdzieś, o, tutaj, o, o. A tak wygląda moje miejsce pracy. Możecie trochę nie widzieć. Tam mam telewizor, tu jest lampka, tam są drzwi, a tam jest szafa. Mam. No. Dobra. A więc drugie pytanie. Jej! Dobra, drugie pytanie. Co robisz, jak jeździsz na rowerze? A jak nie jeździsz, to co lubisz nagrać na YouTube? A co robię, jak jeżdżę na rowerze? To samo, jak jeżdżę na rowerze, to robię fikołki, wywalam się, wjeżdżam do kanałów, robię sobie krzywdę.
Możecie to zobaczyć po moim... Możecie to zobaczyć po moim nosie. O, tutaj. O. O. Może słabo widać, bo już śnieg zeszedł. Dobra. Ale mogę wam przesłać zdjęcie z moim zjebanym nosem. No, dobra. A ja co, co nagrywam na YouTube? C S G O Portable lub F NAF trzy, albo gra Android, albo GoPro, no. I trzecie pytanie. Już za chwilę zadam. Dobra. Trzecie pytanie. Uwaga, jesteście gotowi? Bardzo mądre pytanie. Uwaga, czytam. Czytam. Chcesz usłyszeć to pytanie? Daj lajka. I suba. Widzę to po tobie, że mnie odsubskrybowałeś, więc zasubskrybuj mnie jeszcze raz. I polajkuj ten. Widzę, że dajesz un lajka, więc zalajkuj. No, dobra. Jesteś gotowy, dobra. A więc tak. Jak nazywają się twoje dwa psy i jak nazywa się kot? Tak naprawdę miałem jeszcze jednego kota. Dlaczego po o nim nie wspomniałaś? Dobra. Ale miałem dwa koty. Jeden to był prin- princesa, ten, który zginął. <laughs> Nie. Unlike. Unlike zginął, nie. A drugi teraz mamy go, jest czarny, więc to jest kot. Nie mylicie się. To jego nazwa. No, bo nie mamy do niego nazwy. No. Jakie tu... Jaką tu mu dać nazwę, jak on jest murzynem? No, pytam się was. Jak, jakie mu dać imię, jak on jest murzynem? Czarny. Nie jestem rasistą. Jest czarny jak ten pilot. Więc czasem się o niego potykam, więc go torturuję. Torturuję go. Pewnie mnie nie lubicie, bo torturuję kota. Ale i tak jest głupi. Wiele krzywdy mi zrządził, patrzcie się. Przez niego mam... O, widzicie? Tutaj mam takiego pieprzyka. Przez niego to jest, tak? Przez niego. Dobra, um, a pies wilk nazywa się Rambo. A um, jamnik nazywa się Gabi. Łatwe pytanie? Łatwe. Dobra. Gdzie mieszkasz? W Warszawie. Na ulicy Katowice. Yy, w... Na... Nie, na wsi Katowice. Na ulicy Kraków. No. Nie, tak naprawdę mieszkam w Krakowie, yy, w Wieliczce, No. Kraków Wieliczka.
Te najgorętsze wiosenne teledyski dostajecie oczywiście w gorącej dwudziestce w S K T V.
Ale nie przyjedź do mnie, bo nie lubię, jak mnie widzowie ten odwiedzają.
Codziennie, od poniedziałku do piątku, między piętnastą a siedemnastą.
No chyba, że mam, mam za tydzień urodziny imprezową.
Do zobaczenia.
Jej! E, e, mm, impreza urodzinowa. Kto tu ma imprezę? No ja. Dobra. E, to już piąte, chyba. Podaję, że piąte pytanie. Dobra. Piąte pytanie. Uwaga. Sześć minut tyle mam. Dobra. Uwaga. Kurde. No.
Oto Helladia. Robi greckie specjały dla swoich wojowników.
Jak sobie robisz włosy?
Tym, że nie Helladia, tylko Ela.
Ja.
Wojowników, ale dla przyjaciół.
No tak. Najczęściej, na, najczęściej to tak.
Greckie, a włoskie szaszłyczki z suką krakowską Tarczyński.
I jest super git yy, majonez, no.
Cudze farmy, swoje odkrywajmy.
Ale najczęściej tak, bo tutaj mam te takie fajne białe.
Pierwszego mięsa. Więc jeśli lubisz kulinarne odkrycia, to lubisz sukę od Tarczyńskiego.
Jaśniejsze, o.
Tarczyński. Jesz lepiej i żyjesz lepiej.
O, tak sobie ustawiam włosy. A więc już wiesz.
Cały asortyment w trzydziestu latach zero procent ze spłatą od czerwca.
No, tam, wiesz.
Do tego wygodny materac ze sprężynami Multipocket i dziesięcioletnią gwarancją aż pięćset rubli taniej.
<sighs> No, dobra, kolejne pytanie. Nie wierzę, że to kolejne pytanie przeczytam.
Więcej promocji w gazetce i na b r w kropka com kropka p l. Meble Black Ritual.
Z jakiej firmy jest twoje łóżko? A co na tym łóżku robisz?
Spróbuj produktów z ekskluzywnej oferty Deluxe i
Na łóżku. Ciekawe cię, co, ty, co robię na łóżku, co? <laughs> Pokażę ci, co robię na łóżku?
oraz włoski deser tiramisu za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Najczęściej się kładzę i oglądam T V.
Przyjdź do Lidla i poznaj naszą specjalną ofertę Deluxe.
A z jakiej firmy to ja nie wiem, jakiej ona jest. Poczekaj.
Lidl. Co tydzień coś nowego.
Nie, nie ma tu firmy. Dobra, chyba z Lidl. Ja nie wiem, gdzie jest kupowana, bo ja jej nie kupowałem. Dostałem ją od kuzyna. Ale ju, jeśli ciekawi cię, co robię na łóżku, to przecież możecie się domyślić, że oglądam T V. Przecież nie... Nie zapraszam lasek, nie? No, dobra. Yy, no, kolejne pytanie. Nic nie słyszałeś. Okej? No. Jesteś spoko. <sighs> Dobra. Pokaż, co kryjesz w biurku.
Intymne. Mogą mieć podłoże bakteryjne, grzybicze, często także mieszane.
Nie wierzę, że wam to pokażę. Ale okej.
Dlatego swoim pacjentom polecam Iladian Direct Plus, który działa leczniczo zarówno w przypadku bakterii, jak i grzybów.
Patrzcie się, co kryje w biurku. Co youtuberzy powinni mieć w biurku? Tylko poczekajcie, o.
Iladian Direct Plus zwalcza przyczyny infekcji i usuwa dolegliwości, takie jak wzdęcia, pieczenie, swędzenie.
Co youtuberzy powinni mieć w biurku? Uwaga. Pierwsze.
Direct na każdy rodzaj infekcji intymnych.
Pierwsze. O fuck. Trudno będzie to wyjąć.
O infekcjach intymnych wejdź na portal w w w kropka
Pierwsze co jest, o, to młotek. Po co młotek? By rozwalać sobie głowę. Po drugie ma być Nutella. Yy, jeden paluszek. O. Nutella. By po dwóch latach, by ją później zjeść. A po drugie daję ładny zapaszek w pokoju. Dobra. E, co jeszcze? No. Książka do maty- matematyki. Jakieś tu brudasy po ten. Bru- jakieś ubranie. Będzie co jeść. Dobra, jest jakiś blok jeszcze. No. Ktoś chce wiedzieć? Ktoś chce go kupić? Ty, bo zabiorę sobie do szkoły. Tego szukałam. E, oczywiście musi być coś takiego, o. Bra, bra, bransoletka, super bransoletka. Przepraszam, na ulicy Korkowej. E, no i takie śmiecie. A co na samym dole kryje? Butelki po Pepsi. Będzie co pić. No. Tyle. Tyle powinien mieć youtuber w tym. Teraz pokażę wam moją całą tablicę korkową. Uwaga. Przyczepiamy nową rzecz. Yy, tutaj ją przyczepię. O. Patrzcie się, co mam. Dyplom oczywiście. Yy, losowanie w co grać na kompie. Karta SIM z kodem. Yy, oczywiście spinki. Długopis i ołówek. I plan lekcji. I będę na, za niedługo pisał, yy, że live będzie w sobotę lub w niedzielę. No właśnie, chciałbym was zaprosić na pierwszy live z tego. No. Ale ten live pierwszy będzie w następnym miesiącu. Nie możecie się pewnie dowiedzieć. Inaczej. O. Jak się przyczepia bransoletkę na tablicę korkową. E, o. Dobra. Dobra, to tyle w tym odcinku. Ma jedenaście minut, ale jeszcze zanim wyjedziemy, ostatnie pytanie, najważniejsze. Ile masz lat? Fuck you, bitches. Mówiłem już. Mam, tak naprawdę, powiem wam prawdę. Mam dwanaście lat.
Dobra. Urodziłem się dwa tysiące... dwa tysiące drugiego... Nie, dwa tysiące roku. dwa tysiące drugiego roku. No. I... No. I dwudziestego ósmego. Ostatnio miałem jedenaście lat, a teraz mam już dwanaście. Nie uwierzycie w to. No, bo dwudziestego ósmego lutego miałem urodziny. Następnym rokiem będziecie mogli składać życzenia. Jej! Dobra. I no. No. Następny lo- vlog będzie w następną niedzielę. Nagrywam to w niedzielę. I vlogi będą się pojawiać w niedzielę. Ważna wiadomość, uwaga. Vlogi będą pojawiać się w niedzielę. I, i w, a w soboty, nie wiem, będziecie musieli tam patrzeć na Play Games Like, na moją stronę Facebook. Dobra, no, bo tam będzie pisać, kiedy będzie w live, no. Śledźcie tą stronę, by wiedzieć, kiedy będzie live. Hanka, będzie dobrze.